Przeprowadziłaś się tu już z miesiąc temu, prawda? Dlaczego cały czas zamykasz się w domu i nie wychodzisz?
Uważam, że na zewnątrz jest dość gorąco, więc nie lubię wychodzić. Jesteś zbyt zamknięta w sobie. Mały Ling Xiao też jest introwertykiem. Widzę, że zawsze woli bawić się sam. A my często przychodziliśmy do Hai Hao, tej restauracji z makaronem. Zbierało się kilka stolików. Grało się w mahjonga, gawędziło. Było bardzo wesoło. Tak, tak. Nie umiem grać w mahjonga.
To nic. Nie szkodzi. Jak się trochę pouczysz, to się nauczysz. Właściwie ta gra w mahjonga to też pewna forma towarzyskich kontaktów. No bo jeśli ktoś cały dzień siedzi zamknięty w domu, patrzy w górę i widzi tylko tego jednego hepinga, to jak się tu nie kłócić?
Dziękuję. Ling Xiao jest takim grzecznym chłopcem. Dobre dziecko. Ling Xiao, idź zjeść tego makaronu.
Mamo, jestem już najedzony, chcę się pobawić na dworze.
No to idź.
Ten Ling Xiao to naprawdę grzeczny chłopiec. I taki rozsądny.
Przyszliście dzisiaj w jakiejś sprawie? Czyżbyście słyszeli o mojej kłótni z Hepingiem?
Nie, nie, nie.
A która rodzina się nie kłóci? My wczoraj jedliśmy w Hai Hao, akurat natknęliśmy się na Hepinga. Zapytaliśmy go tak mimochodem. Och, i co on o mnie powiedział? Oczywiście, że dobrze. No tak, tak. Naprawdę, nie wierzysz? Właściwie to, ja cię naprawdę doskonale rozumiem. Kiedy byłam młodsza, byłam taka sama jak ty. Wcześniej pracowałam jako nauczycielka. W ciągu 3 lat urodziłam 2 dzieci. Co matka może zrobić? Musiałam rzucić pracę i skupić się całkowicie na domu, na dzieciach, na zajmowaniu się rodziną. A mój mąż? On jest lekarzem. Nie mógł mi w niczym pomóc. Jak się wzięła praca, to nie było dla niego dnia ani nocy. Och, byłam tak zmęczona, że wściekałam się na sam jego widok. Czułam, że on mnie nie rozumie. Na wiele się nakłóciliśmy.
Tak.
Mój Heping też jest taki sam. Kiedy potrzebuje jego pomocy, zawsze pomaga innym.
W rzeczywistości robi to dla pracy.
Nawet jeśli praca jest bardzo zajęta, trzeba też pamiętać o domu.
Tak, tak, masz rację. Szczerze mówiąc, ja nie umiem za dobrze mówić, ale właśnie to mam na myśli.
Oczywiście, z drugiej strony trzeba też powiedzieć, że mężczyzna ciężko pracuje na zewnątrz właśnie dla rodziny. On zarabia na utrzymanie rodziny, a ty zajmujesz się domem. Każdy ma swoją rolę. Heping bardzo poważnie traktuje swoją pracę. Jeżeli dobrze zajmujesz się dzieckiem, on może spokojnie pracować.